Totalny pewniak maturalny, do którego znajdziesz wzór w karcie wzorów. Omówmy sobie procent składany.
Zrób pauzę i przeczytaj treść zadania. Wzór znajdziesz w dziale ciągi, ukryty jest jako procent składany. Z treści zadania wiemy, że lokata jest trzyletnia, zatem nasze n jest równe 3. K0 pozostaje jako K0, bo nie wiemy, ile ono wynosi, też wiemy to po odpowiedziach. Dodatkowo procent wynosi tutaj 6, więc P oznaczamy jako 6. I już zwróć uwagę, że mamy wszystko, żeby podstawić do tego wzoru z karty wzorów. Stąd otrzymujemy, że Kn jest równe K0, to bez zmian, 1 plus nasze 6 na 100 do potęgi trzeciej. I po prostu upraszczamy to wyrażenie, żeby dowiedzieć się, która odpowiedź jest poprawna. Zatem będzie to odpowiedź A.
Mądrze jest mnie obserwować, ponieważ wrzucam wiele filmików, dzięki którym przygotujesz się lepiej do matury.
A obecnie trwa promocja na mój kurs maturalny.